Kochani, już słuchamy dzisiaj trochę czasu Słowa Bożego. Słuchamy dzisiaj tych słów, które były już kierowane <clears throat> czy w konferencji Tomka, czy w tej homilii księdza biskupa. I chciałbym zacząć to spotkanie, to nasze już modlitewne spotkanie, bo będziemy po tym, co powiem, po tym za chwilę, co usłyszymy też od Maćka, który podzieli się też swoim świadectwem. To słowo i to świadectwo ma nas wprowadzić w czas modlitwy o uzdrowienie. Kto z was wierzy, że Jezus dalej uzdrawia, możecie pomachać swoją ręką. To jesteście w dobrym miejscu. Jesteśmy w dobrym miejscu dzisiaj razem. Tam, gdzie jest głoszona Ewangelia, tam Ewangelia cały czas się dzieje. Kiedyś usłyszałem takie zdanie, które bardzo kocham, że Ewangelia dzieje się tam, gdzie jest głoszona. Ewangelia nie jest jedynie historią o tym, co się zadziało kiedyś, co nie ma żadnego wpływu na nasze życie. Kiedy Ewangelia jest głoszona, ona się wydarza. Za każdym razem się wydarza. Ona dzieje się ciągle i ciągle i ciągle. Potrzebujemy ją w Kościele tylko głosić. I problemem, który mamy czasem w Kościele, to znaczy kościoły pękają, znaczy świecące pustkami, są dlatego, że przestaliśmy głosić Ewangelię, a zaczęliśmy głosić swoje własne filozofie i idee. A w momencie, kiedy głosimy z powrotem Ewangelię, kiedy głosimy tą dobrą nowinę o zbawieniu w Jezusie, Bóg przychodzi i dokonuje raz po raz. Duch Boży ożywia Ewangelię i ona się dzieje, ona się dzieje i ona się dzieje. I na każdym z takich spotkań słyszymy nowe historie Bożego działania. I chciałbym na samym początku opowiedzieć Wam takie dwa świadectwa tego, co zadziało się jakiś czas temu na jednym z takich spotkań, czy na jednych z takich spotkań podobnych do tego dzisiejszego. Dzisiaj w Ewangelii słyszeliśmy świadectwo uzdrowienia. To było, nie wiem jak dla was, ja słuchałem z zapartym tchem tej historii, mimo że ją znam. I zaczęliśmy się modlić, wiecie, położyłem ręce na tym uchu i wiedziałem, że to nie jest nawet modlitwa o uzdrowienie, bo jego mama powiedziała, że jego ucho środkowe nie wykształciło się przy porodzie i przy tych najwcześniejszych momentach swojego życia, jakby, tego rozwoju już prenatalnego. I on po prostu nie miał części ucha. Więc to nie jest nawet modlitwa o uzdrowienie, to jest modlitwa o cud stwórczy, żeby tam się coś stworzyło, czego nie ma. Jakby nie wiem, jak to sobie wytłumaczyć. I tak się zaczynam modlić, mówię, Panie Jezu, przyjdź, proszę Cię, stwórz to, czego nie... A potem sobie tak myślę, jestem jakiś za mądry w tej modlitwie. I potem powiedziałem, Panie Jezu, ja nie wiem, jak to się robi, zrób to. Ty wiesz, jak to się robi. Amen. Jak jesteś zmęczony, nie modlisz się długo, ale modlisz się z wiarą, żeby było skutecznie, żebyś mógł iść do domu.
I pamiętam, że nawet naprawdę nie miałem wiary w to, co robiłem, ale zawsze uczę ludzi tak, kiedy się modlimy, to jeśli <clears throat> wierzymy w moc tej modlitwy, wierzymy w to, że Jezus naprawdę jest w tej modlitwie, to wypada po modlitwie sprawdzić, czy coś się nie zmieniło. Tym się różni modlitwa z wiarą od modlitwy bez wiary. Jeśli modlisz się bez wiary, to nawet do głowy ci nie przyjdzie, żeby po modlitwie coś sprawdzić. Ale jeśli modlisz się z wiarą, to chcesz zobaczyć, co się stało podczas modlitwy. Ja sobie czasem myślę tak, jak przychodzimy czasem i zamawiamy intencje na mszy świętej, to gdybyśmy mieli wiarę w to, że Bóg naprawdę zadziała, to po mszy świętej byśmy wyszli i zadzwonili do osoby, za którą się modliliśmy. I zapytali, i jak? No ja czemu pytasz? No bo właśnie się modliliśmy na mszy. No i co? No i oczekiwałem, że Bóg zadziała. To jest wiara. Bez wiary nie można podobać się Bogu, czytamy w liście do Hebrajczyków w 11 rozdziale, 6 wersie. To znaczy, jeśli chcemy, by nasze życie, by nasze modlitwy podobały się Bogu, potrzebujemy mieć oczekującą wiarę. Amen? Więc mówię do niego wtedy, słuchaj, zatkaj swoje zdrowe ucho, na które słyszysz i chciałbym, żebyś za mną powtórzył. I mówię do niego. I on zaczął, i zadałem mu takie pytanie, słuchaj, słyszysz mnie? A on mówi, słyszę. I myślę sobie, niemożliwe. Mówię, może patrzy mi na usta, udaje, chce być miły, mama patrzy, nie wiem. Mówię, słuchaj, odwróć się. Słyszysz mnie? On kiwa głową, słyszę. Mówię, muszę go stąd wyprowadzić, zobaczę na boku. Wziąłem go za drzwi, powiedziałem do jego mamy, zaraz wracamy. Więc wziąłem go za drzwi, poszliśmy, tam już był taki spokój, więc można było, wiecie, bez zespołu, bez niczego, była cisza, więc mówię, słuchaj, Nikodem, nie bądź miły, mów mi prawdę, ja się nie obrażę, jak powiesz mi coś, co mi się nie spodoba. Mówię tak, odwróć się, zrób krok do przodu, ja stanąłem jeszcze trochę dalej i mówię, rób to, co ci powiem. Mówię, podnieś rękę, przy zatkanym tym zdrowym uchu. Nikodem podnosi rękę, mówię, podnieś ją w bok, on podnosi w bok. Ja mówię, ale numer. Wracam, biorę go pod pachę, idę do jego mamy, mówię, no mówi, że słyszy. On do mamy podchodzi i nagle wybuchł, bo zaczął płakać. Ta mama zaczęła płakać, tam wszyscy zaczęli płakać, to na to patrzyli. I myślę sobie, co ja mam z tym zrobić? Bo nagle się znalazłem w sytuacji, której nie przewidziałem. I mówię do nich tak, słuchajcie, nie chcę od was teraz żadnego świadectwa, żebyście nic mówili, dajcie mi tylko do siebie numer, ja do was chcę zadzwonić jutro, może dajcie mi znać dzisiaj, jak wrócicie do domu, jak on słyszy, jak się czuje, by na spokojnie, ale dajcie mi znać. I słuchajcie, kiedy wróciłem do domu, Napisała do mnie jego mama i powiedziała, jechaliśmy w samochodzie, Nikodem przy zatkanym uchu słyszał, nie musiał się odwracać, mówi, nie słyszy może jeszcze najcichszych częstotliwości, ale słyszy na to ucho i odpowiada, kiedy do niego mówimy. To było niemożliwe, to jest pierwszy raz w całym jego życiu, od 17 lat jak żyje, że może słyszeć. I zadzwoniłem, słuchajcie, do nich dzień później wieczorem i Nikodem akurat wrócił ze szkoły. I był bardzo wzruszony, bo mówi, to był pierwszy dzień, który pamięta w swoim życiu, że poszedł do szkoły i mógł normalnie rozmawiać z kolegami. Nie musiał się odwracać, nie musiał, wiecie, zachowywać się jak po prostu ktoś, kto jest inny od swoich rówieśników. I mówi, to było tak niezwykłe, bo mówi, koledzy przetestowali mnie na wszystkie sposoby. Nie musiałem wracać do lekarza, koledzy mnie przetestowali. I powiedział mi, Marcin, wiesz, to, że odzyskałem ten słuch, to jest jedna rzecz, ale mam taki pokój w sercu, którego nigdy nie miałem w życiu. Jezus jest księciem pokoju. Kiedy On przychodzi, On przynosi pokój. I mówi, mam taki pokój w sercu. Jego mama powiedziała po kilku dniach, mówi, Nikodem pomyślał, że coś musi z tym zrobić. I mówi, z powrotem wrócił do służby i stał się ministrantem. I to był jego krok do przodu, żeby zbliżyć się do Jezusa, choć krok po tym uzdrowieniu. Możemy oddać chwałę Jezusowi też oklaskami. Jak to się stało? Pomyślałem sobie, jak wielkie połączenie jest między pokutą a mocą Bożą. Kiedy dajemy Bogu pokazać nam nasz grzech, kiedy dajemy Bogu pokazać nam te miejsca, te rzeczy, które, wiecie, Bóg jest Bogiem zazdrosnym, Bóg jest zazdrosny o nas. I my mamy w życiu wielu bożków, chociaż nie nazywamy ich tak, ale wszystko, co zajmuje miejsce Boga w naszym życiu, jest bożkiem. I ten Wielki Post jest takim czasem, gdzie modlitwa, post i jałmużna to są takie trzy naboje przeciwko bożkom w naszym życiu. Modlitwa jest nam dana jako pomoc przeciwko bożkowi, który nazywa się nie mam czasu. Dzisiaj każdy z nas mówi, nie mam czasu. Z kim się nie rozmawia, nie mam czasu. Pędzimy, gonimy, robimy. Wiecie, to jest bożek tych czasów. Nie mam czasu na rozmowę, na rodzinę, na spotkanie, na herbatę. Nie mam, nie mam, nie mam czasu. I często my nie mamy czasu też na Boga. I to jest doświadczenie ludzi modlitwy, że kiedy się modlisz, tak jakby czas ci się przymnożył w ciągu dnia. Ja za każdym razem, kiedy wstaję rano i pierwsze co robię, to się modlę, mam wrażenie, że podczas dnia mam czas na wszystko. A kiedy zostawiam modlitwę na koniec, nie jestem w stanie się z niczym wyrobić. Spróbujcie. Jutro rano można spróbować. Zacznij dzień od modlitwy, żeby podeptać tego bożka pod tytułem nie mam czasu.
Post pomaga nam zrezygnować z tych wszystkich rzeczy, na temat których mówimy, ja bez tego nie umiem żyć. Nie umiem żyć bez telefonu, nie umiem żyć teraz bez telewizora, nie umiem żyć teraz bez tego, bez tamtego. Daj sobie dzień, 2, 3 dni postu, takiego bardziej mocnego, zobaczysz, że da się żyć. I jesteś w stanie dzięki temu właśnie czasowi postu pokazać sobie na nowo, że tak naprawdę do życia potrzebuję tylko Jezusa. I Bóg jest zazdrosny o te rzeczy, o których jesteśmy, czy do których jesteśmy tak przywiązani, że wręcz uzależnieni. Każdy z nas ma co innego. Jak masz 15 lat, to może to są gry komputerowe. Jak masz 30, 40, 50, to są inne rzeczy. Ale zapytaj się dzisiaj, co jest twoim przywiązaniem, bo Jezus chce z powrotem stać się Panem twojego życia. I jałmużna to jest narzędzie przeciwko bożkowi, który nazywa się pieniądze. Gonimy, by mieć pieniądze. Ten świat tak żyje, ten świat tak pędzi. I kiedy jesteś w stanie dać, oddawać, ofiarowywać, być hojnym, to niszczysz demona, który jest bożkiem pieniądza. I to wszystko sprawia, słuchajcie, w Wielkim Poście, że możemy z powrotem postawić Jezusa jako Pana naszego życia i powiedzieć, ja naprawdę Cię uwielbiam. I ja naprawdę dzisiaj stawiam Cię w centrum swojego życia. Amen? I wierzę w to, że Bóg chce dzisiaj powiedzieć do nas właśnie to słowo. Byśmy postawili Go z powrotem w centrum. Będziemy się, słuchajcie, za chwilę modlić. Będziemy wołać do Boga o uzdrowienie. Będziemy wołać do Boga o wolność. Wierzę, że wielu z nas dzisiaj doświadczy uzdrowienia. Amen? Wierzę, że wielu z nas doświadczy uzdrowienia fizycznego, które będzie widać po tej modlitwie. Będzie wiele rąk w górze, gdzie będziecie machać i mówić, tak, ten ból był, teraz go nie ma. Wierzę, że Bóg już zaczął działać, się zaraz zorientujecie. Będzie wiele takich rzeczy, które zobaczycie w przeciągu kolejnych dni, że coś się w waszym wnętrzu zadziało. Może ktoś wstanie jutro rano i powie, pierwszy raz od dawna mam pokój. Mieliśmy takie też medycznie potwierdzone uzdrowienia z depresji podczas takich spotkań, gdzie Bóg przychodził i wylewał swój pokój. Lekarz to później potwierdzał, kiedy ta osoba wracała. Mówi, nie rozumiem, co się stało. Wiecie, mieliśmy bardzo wiele takich spotkań, takich doświadczeń. Chodzi tak naprawdę, jak w dzisiejszej Ewangelii, o to, by kiedy doświadczysz czegokolwiek z tych rzeczy, Byś powiedział: Jezu, gdzie chcesz mnie dzisiaj mieć? Gdzie mnie dzisiaj zapraszasz? Niech to będzie dziś pierwszy krok, nie ostatni. Byśmy nie byli ludźmi, którzy podjadą jak do McDonalda po szybkie jedzenie i tyle nas widzieli. Nie bądźmy jak 9 trędowatych, którzy sobie poszło, ale bądźmy jak ten jeden Samarytanin, który wróci i powie: dziękuję Ci, Jezu, chcę iść dalej za Tobą. I wierzę w to, że z tego spotkania będą owoce, które sprawią, że w tej diecezji tych spotkań, tych doświadczeń Boga będzie coraz więcej, coraz więcej. Po to dzisiaj głosimy od rana. Byliśmy w dwóch szkołach, głosiliśmy Słowo Boże. Dzisiaj jesteśmy tutaj. I niech każdy z nas weźmie ten płomień, tą iskrę i zaniesie ją tam do tych miejsc, z których przyjechaliśmy. Amen? Powstańmy.